Dzień dobry, dzień dobry moi kochane, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie i kochani oczywiście, bo podobno oglądają również mężczyźni, więc witam też mężczyzn. Na sam początek chciałam Wam pokazać tutaj kubeczek i ten kubeczek jest za dwadzieścia pięć złotych. Kubeczki mm, takie wiecie, na kawkę, herbatkę, robi się ciepło, jejku, słuchajcie, u nas dzisiaj, dzisiaj chodziliśmy dosłownie po podwórku na krótki rękaw, na krótki rękaw, znaczy mój mąż chodził, bo ja to jestem, wiecie, zawsze się tak boję, że zaraz będę chora. Yy, dobra, tu mamy następny i ten kosztuje trzydzieści złotych, taki inny kolor, bo wcześniej Wam pokazywałam właśnie te różowe, które stoją, a tego granatowego nigdzie nie widziałam. Tu mamy jeszcze myszka Miki, ale idziemy dalej. Piszcie w komentarzu, jaka u Was pogoda i gdzie, na przykład, nie wiem, Gdańsk, tyle i tyle. E, aż jestem ciekawa, jak, ile, e, ile na termometrze u Was pokazało, bo u nas to po prostu, e, u nas to po prostu szok. Z piętnaście stopni? Myślę, że więcej było, bo było naprawdę bardzo, bardzo ciepło. E, dobra, tu mamy za dwadzieścia pięć złotych taki kubeczek z kotem. Z kotem i tu obok jeszcze mamy taki z takimi napisami po prostu. I ten, jaka cena? Pewnie one wszystkie w takiej samej cenie. Nie, ten dwadzieścia, dwadzieścia, tak, dwadzieścia złotych. No nie w takiej samej, myślałam, że w takiej samej cenie będą. I tu też tylko pyk, naciskacie, zamykacie, blokada i już. Także wiecie, szybka kawka gdzieś, nie wiem, jak idziecie na działkę, czy na rower, czy, czy gdzieś do pracy jedziecie, to możecie sobie zrobić kawę czy herbatę do tego. Dobra, lecimy dalej. I co my tutaj mamy? Czy tutaj są jakieś nowości? E, pokażę Wam może tu do robienia kostek podwójne. E, i podwójne kosztują osiem złotych do robienia lodu. E, ja chyba muszę zainwestować w nowe, bo już mi tamte się po, mm, porozrywały mi się, wiecie, ten, ten silikon w niektórych mi popękał. Tu mamy na przykład takie większe. Kurczę, nie mogę tego wyciągnąć. Tu mamy takie większe. Poczekajcie, jeszcze najpierw te małe Wam pokażę. Tu jest zamykane i to zamykane jest za pięć złotych jedno. pięć złotych jedno i to też jest silikonowe. Ale się zastanawiam, czy nie kupić sobie takiego dużego, wiecie, taką jedną kostkę <laughs> wrzucicie do szklanej i koniec. Nie trzeba się tam, wiecie, z takimi małymi, małymi takimi orzeszkami tu um, <laughs> rozdrabniać, że tak powiem. sześć złotych kosztuje taka, taka duża. Dobrze, przechodzimy dalej. Dalej mamy, jak widzicie, jak ktoś lubi gotować, piec, to może sobie kupić taki zeszycik i tu sobie zapisywać wszystkie swoje przepyszne przepisy. O, tak to wygląda, zobaczcie. Tu macie jakieś opisy, litry, kilogramy i tak dalej.
I tu są karteczki oddzielone. Możecie sobie na przykład napisać tutaj, nie wiem, e, ciasta, desery, obiady i tak dalej. Fajne, powiem Wam, że fajne, tylko chyba nigdzie nie ma ceny, bo wydaje mi się, że to było tak, było zafoliowane, bo widzicie, jedna jest w folii, ale zaraz zerkniemy, czy jest cena. Nie, nie ma ceny, więc tu też no trudno coś kupić, jak nie ma ceny i czasami wiem, że na czymś nie było ceny, podeszłam do kasy i pani mówi, no przykro, nie mogę pani tego sprzedać, bo nie mamy, nie mamy ceny. To po co to stoi, nie? dwadzieścia złotych kosztują, kosztuje taka, jak widzicie, forma do babeczek. Od razu macie te papierowe, papierowe foremki do babeczki. I co ja tutaj jeszcze widzę? Patrzę, że jest przecena. Myślałam, że już przecenili. Mówię, ledwo wyjechało, już przecenione, ale nie. Ten kosztuje osiemnaście złotych. Tak, wydaje mi się, że chyba chodzi o to, że nie ma tego, tego co tam z tyłu jest, zobaczcie, w środku, do babki. cztery złote kosztuje ten pędzelek. Ja Wam polecam ten pędzelek. Ja na przykład jak robię naleśniki, to nie wyobrażam sobie go nie mieć teraz. Wcześniej sobie jakoś radziłam, a teraz nie wyobrażam sobie go nie mieć. Więc taki pędzelek możecie zakupić do oleju. Czy na przykład gofry w gofrownicy, nie? Tu macie te łapki za dyszkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczymy. Tu te wszystkie mm, drewniane dodatki, które Wam ostatnio pokazywałam. Ten dzbanek muszę Wam pokazać jeszcze raz, bo gdzieś tam kiedyś mi się przewinął, ale on jest naprawdę świetny e, i kosztuje cztery dyszki. No, cena też jest duża, no ale te dzbanki teraz kosztują. Postawię. Co my tutaj jeszcze mamy? Chyba na tej półeczce już mm, nic ciekawego nie ma, więc przechodzimy na następną.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
I na następnej są prześliczne świeczuszki. A zostańcie w ogóle do końca, bo na końcu jeszcze będą um, doniczki i osłonki, także zostańcie, bo warto. siedemnaście złotych kosztuje, kosztuje ta świeca i one są zapachowe i mamy tutaj różowe i fioletowe. No i zobaczcie, jak na przykład Wam się wypali, to zostaje, zostaje taka, mm, taki kubeczek, że tak powiem, wyparzycie i możecie nawet małego sukulenta tam sobie posadzić, nie? Albo wsadzić sobie po prostu, e, wsadzić sobie tam świeczuszkę i dalej palić, albo zrobić sobie po prostu, bo dużo osób robi swoje świeczki, więc myślę, że też fajna opcja. Następną świecą jest taka betonowa, tylko jakoś mam problem, o, dało radę wyciągnąć, więc tak ona wygląda. Tak wygląda z zewnątrz i kosztuje, i kosztuje dwadzieścia dwa złote. dwadzieścia dwa złote. Jakby ktoś nie wiedział, bo niektórzy nie wiedzą, ja też kiedyś nie wiedziałam, to pod spodem macie czas, ym, czas spalania się tej świecy. Wiadomo, że on jest pewnie taki przybliżony, bo nie wierzę, że ona się tyle pali, ale mniej więcej zobaczycie, na ile Wam to starczy. sześć złotych kosztują dwie świeczki białe. Kurczę, jak mm, szukałam takich świeczek, to nie było. Teraz są białe.
No to tak zawsze jest, nie? Tak zawsze jest, że jak się czegoś szuka, to nie ma, a później jak już się tego nie szuka, to nagle tada, nagle to wyskakuje jak... No, nie powiem co. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Te wazony muszę Wam również pokazać. Nie wiem jak Wam, ale on mi się tak podoba. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. No trochę mnie to ogranicza, że tak powiem, ale on jest po prostu przepiękny. Już ja widzę te tulipany od męża w tym, w tym wazonie. Prześlicznie wygląda ten wazon. Naprawdę bardzo ładny. Co my tutaj mamy? Kubeczki zaraz będą przepiękne. Już je widzę, już je widzę. I nigdzie nie widziałam. I nigdzie wcześniej ich nie widziałam. A jestem w Mrągowie w Pepco, więc jeżeli macie ochotę, to zerknijcie sobie tutaj. Zobaczcie, jakie ładne. I zielone. O, ten jest taki z zielenią. Złoty, zło, złoto, zielono, biały. I jeszcze takie gdzieniegdzie kremowe wstawki. piętnaście złotych. Więc ten, ten kosztuje tyle, ten też na pewno tyle, tylko zobaczcie, on jest trochę inny odcień. Nie ma już tej zieleni. No ale bardzo ładny.
Did it ever occur to you?
No i ten też piętnaście złotych.
Please go easy.
A tu mamy beczułkę, też bardzo ładny.
Send message after message.
Bardzo ładny i kosztuje dwanaście złotych. dwanaście złotych taka beczułka. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was na mojego vloga. Tam zrobiłam zakupy w Pepco. Mm, zakupy w Pepco i trochę Wam mogę pokazać, co sobie zakupiłam. Dzisiaj wrzuciłam vloga, więc jeżeli chcecie, to zapraszam Was na moje vlogi. I teraz tak sobie jeszcze zerkam, czy ja czegoś Wam tu nie pokazałam. I chodzę i mówię, coś tu jest nie tak. A zobaczcie, jaki tu jest ten wazon. Wiecie, że jest też taki tylko z trzema takimi mm, jakby kulkami, a tu mamy z dwoma, z dwiema. dwanaście złotych kosztuje i właśnie mówię, że coś tu jest nie tak. Co ten wazon taki krótki? <laughs> A to jest właśnie ten z dwiema mm, kuleczkami, że tak powiem. Przechodzimy na półeczkę wielkanocną i tak sobie zerkniemy, czy coś tu jest nowego, bo tej Wielkanocy wydaje mi się przynajmniej, że jest tak bardzo mało w tym roku. Nie wiem, czy mi się tak wydaje, czy ja po prostu już mam przesyt tego wszystkiego, bo bardzo dużo sklepów odwiedzam. No i dobra, tu mamy za dziesięć złotych jajeczko złote, jak ktoś lubi złoto, to tutaj takie jajo złote. I chyba już nic nowego to ja tutaj Wam nie wymyślę, chociaż zaraz zerkniemy, czy coś tutaj jeszcze jest. Nie ma. Idziemy na półkę z osłonkami, doniczkami, z tym, co ja lubię najbardziej.
No i tak zerkam, zerkam, czy coś tu jest, ale widzę, że jest. Zobaczcie, najpierw tą małą, e, biało-fioletowa. I ona jest, proszę Państwa, za sześć złotych, ale ona jest taka naprawdę bardzo malutka. Tu mamy trochę większą. E, no i zerknijcie, że w Pepco są również takie jajka. osiem złotych kosztują i wydaje mi się, że chyba te jajka drewniane będą pasowały do tych, em, do tych malutkich osłonek. Co my tutaj jeszcze mamy? Bardzo dużo jest teraz tych osłonek, e, w Pepco i ja się bardzo cieszę. No i zobaczcie, jeżeli poszukujecie coś na taras, na balkon, czy nawet do domu, widziałam, że dziewczyny wrzucają po prostu po ileś tam kwiatów do takiej, do takiej osłonki, e, i stawiają sobie na półeczkach. Ta kosztuje dwanaście złotych i ma jeszcze do tego podstawkę. Czyli tu mamy takie plastikowe, białe i szare. I ostatnio Wam pokazywałam tą, tą, taką, znaczy w sumie taką samą, tylko większą, dłuższe miała nóżki, a tu macie taką za trzydzieści pięć złotych, troszeczkę niższą. No i tu dużo takich plastikowych doniczek. Tu mamy szare, tu są białe i te białe są chyba największe. Poczekajcie, chciałabym wyciągnąć i Wam pokazać. Dobra, może dam radę. Te są w kolorze akurat białym i tutaj, jak widzicie, takiej kawy z mlekiem. Ona jest naprawdę duża. Słuchajcie, ona jest naprawdę duża, może tak w dłoni wygląda na mało, ale jest spora i kosztuje dwie dyszki, więc myślę, że również świetna cena na taką dużą mm, doniczkę albo osłonkę.
You do to me.
Ok, wrzucamy te z powrotem
Did it ever occur to you?
i zerkniemy jeszcze coś tu widzę nowego. Ja cię kręcę, zobaczcie. Poczekajcie, może zdejmę? Nie, nie zdejmę. E, ile to kosztuje? piętnaście złotych. piętnaście złotych pojedyncze. Ja cię kręcę, chyba sobie kupię. <laughs> Nie, już nie mogę kupować więcej tego, bo ja nie będę miała gdzie tego zaczepiać. Zaraz cały sufit będzie mm, zawieszony, więc nie, nie kupię. <laughs> Zostawię dla Was. E, dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, zostawcie coś w komentarzu, zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał i wpadajcie na moje vlogi. Trzymajcie się, cześć.